Amadi, nie jesteś, nie będziemy w stanie tego w ogóle ominąć, tego pytania, więc od razu muszę się ciebie zapytać o bitwę o południe, bo wiem, że zacznie się zaraz mega spam odnośnie tego.
No. Dawaj. No. Dobra, to ja powiem tak. Każdy, każdy yy, tutaj, o, dziękuję ci bardzo, doceniam, tylko wezmę, tutaj mi się po drodze pić chciało. Mm. Pyszna woda z kranu. Nie żartuję. E, powiem wam prawdę może, co? Najlepiej powiedzieć prawdę, więc tak. Ja jestem zawodnikiem freak fightowym. Zrobiłem wyjątek, wiadomo, że chłop jest dobry we freestylu, logicznym jest to, że nie zaorałbym go, tym bardziej, że on mówił, że jak tylko usłyszał, że się zgadzam na bitwę, to już przed walką ze mną zaczął wymyślać na mnie tekst. Ale mimo, ale mimo wszystko, mimo wszystko postanowiłem się jako tako przygotować.
Tu, tu, tu jeszcze mikrofon, jakbyś mógł sobie.
Ale ludzie, część ludzi patrzy swoimi standardami, tak? Są ludzie, ludzie, ludzie normalni, yy, są tam i różnego rodzaju, i nienormalni i tak dalej. Mhm. I ja na przykład mam strach, mam dosłownie mam fobię przed życiem jak normalny, przeciętny człowiek. Ja bym sobie palnął po prostu kurwa w łeb. Ale to nie, nie chodzi o to, to jest część tylko, część, część tej wypowiedzi, jeśli już musicie to usłyszeć. Ja sobie naprawdę, ja teraz byłem miesiąc w Tajlandii, ja sobie zaraz po waleczce lecę albo do Tajlandii, albo do Ameryki, później wcześniej byłem dwa miesiące w Dubaju. Ja kurwa przyzwyczaiłem się naprawdę ostatnimi czasy do takiego luksusowego standardu, co nie, stary? A dookoła ludzie, którzy tam byli, nie mówię o zawodnikach freestyle'owych. Ja powiedziałem, że mogę przeprosić organizatora i mogę przeprosić freestyle'owców, pomimo że tak naprawdę szedłem im na rękę, bo nie poszedłem tam w ogóle dla pieniędzy, tylko dla fanu. Dla fanu. Ale jak w dzień e, byłem na miejscu i wydarzyło się, dostałem pewien telefon, który mnie wyprowadził z równowagi i przestał to być dla mnie fan, do, a dodatkowo dookoła była hołota. Kurwa, jakiś kiep do mnie mówi Lamborghini. Ja rozumiem, że można się nie obrażać, co nie? Ale i że trze- trzeba mieć do wszystkiego dystans i stary, mnóstwo, mnóstwo ludzi ubranych jak lumpy z żadnego baru. Jebało im kurwa z pyska. Mieli brudne pazury. Podawa- nie chciałem im podawać ręki i tak im dłużej na nich patrzyłem, tym mniej miałem ochotę mieć z nimi styczność i tak mówię sobie w pewnym momencie, czekam już kilka godzin, mówię, nie chcę się da- dalej czekać. Kurwa, król jest jeden, ja następnego dnia wylatuję sobie do Tajlandii, mówię, pierdolę, to wróciłem na chatę, pyk, kliknąłem, lecę. I, co, i, i tyle. I tu nie ma żadnego drugiego dna. I co w tym złego? No dobrze, ludzie powiedzą, osrałeś się, ale czego się osrałem? No, że przecież nikt by na mnie nie zbił. Nikt by mi nic nie zrobił. Po prostu bym wyszedł jak Wowunio, coś zarapował. Ale w momencie, gdy był to dla mnie fan, a w momencie, gdy przestał to być dla mnie fan, to stwierdziłem, że sorry memory, ale siemano, Mariano, ja sobie ro- i lecę sobie, robię sobie co chcę, kurwa. No i mi nikt nie może nic narzucić, rozumiesz? I czy się to ludziom podoba, czy nie, no taki kurczę jestem.
No bo, bo dużo ludzi też zarzucało ci właśnie, że głównym powodem było to, że nie chciałeś ośmieszyć się przed, przed tym, przed korą, nie?
No.
Jak to skomentujesz?
Mi się wydaje, że to naprawdę musiałbym chyba stanąć i nic nie wyrecytować, a nauczyłem się około dwadzieścia czteroliniowych tekstów na pamięć, więc nie mógłbym się w pełni ośmieszyć. No tam je, jeden teraz na szybko pamiętam, że Jezus upadał dwa razy pod krzyżem, ty jesteś bezbekiem, upadałeś osiem razy, ale przed władcą piekieł. Chciałeś być władcą niebios, nie jesteś omnibusem i walkę na upadanie przegrałeś z Jezusem Chrystusem. I wiesz, i kilka takich by było, czy to było śmieszne, czy to nie byłoby śmieszne, nie ma to znaczenia, jako tako by było, ale co ja się będę tłumaczył z tego, że gdzie, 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 gdzie yy, miały być tylko jakieś obrazki, ale to, to wiesz, ja też nie uk...
No ale bo tam, a tam, tam nie miałeś mieć te, tematów? Tematów? Że mógłbyś mieć wyjebane na te obrazki i lecieć.
Nie no, tam, tam jest chyba, tam masz trzydzieści sekund na obrazki na temat i później masz wolny chyba minutę, nie?
Mógłbym. E, nie, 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 my mieliśmy po cztery, wer- po cztery wersy lecieć, ja cztery, on cztery, ale ostatecznie tu nie ma co szukać drugiego dna.
A, okej.
Wyłożyłem lachę, to wyłożyłem lachę, no. I mówię, freestylerów mogę przeprosić, e, organizatorów, bo dopięli tam jako tako, no ale też, ale też no nie ukrywam, że, że może mi się w dupie poprzewracało i, i liczyłem, wiesz, na jakieś takie, na jakiś, nie wiem, osobny pokój i tak dalej, wiesz, jakieś tam, kurwa, nie wiem. E,
No rozumiem. W każdym razie, no tutaj akurat na aferkach,
nie są zwykli ludzie dla mnie zwykłymi lujami. Powiedziałem, że ja mam strach przed byciem zwykłym.
to, to pozwól, że przeczytam tylko ten, żeby ludzie wiedzieli, do czego się odno, odnos, odnos, odnosimy.
Tak.
Michał Zolnowski napisał. Oczywiście możecie też pisać na czacie jakieś kontry dla Amadeusza, to Amadeusz też wam odpowie. Michał Zolnowski napisał, a, czyli zwykli ludzie, którzy pracują za najniższą krajową, są zwykłymi lujami dla ciebie, bo ty zarabiasz spore siano i jesteś lepszy. Gratulacje za to, jesteś taki, za to, że jesteś taki płytki.
Kurwa. Dobra, to teraz to, okej, czyli jak ja powiedziałem, że nie odpowiedziałem, ja powiedziałem o konkretnym towarzystwie tam. Czy, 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 czy człowiek pracujący z najniższą krajową jebie mu z pyska, mówi do mnie Lamborghini ma brudne pazury? No raczej nie. Ja mówiłem po prostu o patologii tak zwanej, hołocie. Nazwałem ich, tych osobników po imieniu, których miałem na myśli i stwierdziłem, że nie chcę z takimi e, ludźmi przebywać. Wiesz, jak ja wchodzę do, jak inni ludzie wchodzą do pokoju, to się zastanawiają, e, kurwa, czy oni mnie będą lubić, nie? Jak ja wjeżdżam do pokoju, to ja się zastanawiam, czy ja będę, kurwa, kogoś lubił, stary. Zobacz, jak ty mnie zobaczysz na fejmach, wszyscy biją piąteczki z influencerami i tak dalej. Ja nigdy nie, nie, mnie nie spotkasz podchodzącego, przedstawiającego, czy liżącego nikomu dupy.
Nie, to jest prawda akurat, że...
Ja nie szukam kumpli, wiesz, yy, nie podobało mi się, to poszedłem. Wydaje mi się, że wyjaśnione.
Yy, Amadi, mądrym tłumacz, tłumaczyć nie musisz. That English napisał.
Pozderki, that English.
Czyli rozumiem, że to nie jest do końca tak, że traktujesz tak całą grupę ludzi.
Inaczej, jest mi źle z jednej strony, malutkiej, że nie, ale skoro to, to kurwa, to miała być zabawa, tak? To, to nie była zabawa? Zabawa, zajebista zabawa, tak? Bo tu nie chodziło o zwycięstwo, bo to nie jest walka w oktagonie. E, ale w momencie, gdy, w którym nie...
Informacja sprawia, że to nie była, pewna informacja, że to nie była dla mnie już zabawa tego dnia, nie miałem nastroju i nie odpowiadało mi ludzie, którzy tam przebywali, uznałem, nie chcę, nie muszę, no przecież coś mnie zmusza, coś się stało, nikogo nie skrzywdziłem.
Nie.
Wydaje mi się, że, że można się rozejść, nie?
Nie, wiesz co, mi się wydaje, że ludziom, którzy poczuli się jakby...
No właśnie zabawa, ty sobie uciekłeś. No a dlaczego ja cię miałem zabawiać, kurwa, stary? No widzisz, no liczyłeś, że cię będę zabawiał, no przykro mi, to cię nie zabawiłem, stary, no.
E, tutaj akurat jeżeli chodzi o oburzenie ludzi na czacie, które było, no teraz już wyjaśniłeś, chodziło o to, że jakby tobie chodziło o hołotę, która była tam na miejscu, która ci, pocisnęła ci.
Tak.
Nie mówisz tak o, o ogóle, o ogóle ludzi tak nie myślisz.
Nie, że mi pocisnęli, mnie tam nie cisnęli. Mnie nie cisnęli tam ludzie. No gdzie? No stary, ja? No dlaczego miałbym? Ja nie ma ludzi, z którymi nie zrobię sobie zdjęcia, chyba że jest na e, takich galach jak Fame M M A i jak ja stanę do jednego zdjęcia, to czekają całe trybuny.
Dziewiąty
Okej.
No to nie zrobię szesnastu tysięcy zdjęć, bo to do, do jutra bym nie miał czasu, tym bardziej, że mam swoje walki.
Teamu na jest pomożecie z
Nie, nie ma czego, czy gorszy, czy lepszy, czy, czy kurwa biedny, bogaty, czy bez nogi, bez ręki, czy pół mózgu ma, to z każdym zrobię zdjęcie.
dojście zapłacę.
Nigdy nie odmówiłem zdjęcia na mieście, nigdy przez całe swoje życie.